Dzisiaj wypad na łódkę. Pływamy już chyba z godzinę, nie wiem, może dłużej trochę. Więc coś pewnie, która jest godzina? trzynasta? Pewnie coś koło tego. Na razie dwa, czternasta już, no to dłużej.
Czternasta.
To już półtorej godziny pewnie łowimy. Na razie dwa szczupaczki. Obcięty ogon. Może z jakieś dwa brania. I chwilę rzucałem na drobno. To jakieś tam dwa okonie. Ogólnie kiepsko. Ryba stoi chyba głównie w cieniu. No, środek dnia. Jesteśmy teraz na takiej turbo głębinie. Pełno zaczepów. I próbujemy stoni. Coś się złowi, to, to będziemy nagrywać.
No, przerzucony.
Ale jest. Gdzie ty masz niżej?
No ja mam dalej. To okoń chyba. Na taką dużą gumę?
Nie wiem. Nie, myślałem, że to jest taki okoń. A to szczupak.
Chłopak, no.
Już myślałem. Widać, jak wariuje? Zaraz w brzeg wpłyniemy. Czekaj.
To już mi pewnie taki sam obciął przed chwilą.
Możliwe.
Mały. Chcesz podbierać?
Nie wiem. Takiego gluta. Jakoś sobie go tu odhaczę. Z boku chyba. Jakoś sobie go tu odhaczę.
Na kurtkę i na bluzę naleję.
Nie. Ale na dwa razy wziął. Przekręć się, gościu. Taki glucik. Taka wielka guma, a, ale się wpiął dziwnie. Taka wielka guma, a ja pierdolę. Wyciągałem i płynął za tym. O, dalej płynie.
Szarpnij do góry i puść. I do góry.
I popłynął. Przywalił, ale nie trafił, została łuska i odprowadził pod samą łódkę. Paczek. Czyli poprawił. Już Matusiak łowi, mały.
Bo się przesuwamy w tamtą stronę. Ci powiem, że im bardziej w tamtą, to jest lepiej. Taki pistolet. Ale bestia. Nic nie bierze, to coś trzeba łowić, nie? Ojej, ale zażar. Elegancko.
O kurde, puknął mi.
O. Kurde, wpłynęliśmy w cieni i nagle ryby są. Niewielkie, ale są. No, próbujemy dalej. Hmm, zmieniam ja na grubo. Zobaczymy na takie krówsko wielkie.
Wysoko podbija. Wędką.
Taką ciężką to.
O, kurde, przyspieszyło teraz wiatr.
No, wiatr zawiał i nas wciąga w rośliny. Gdyby nas trochę bardziej na prawo spychał, to by było super. Trzeba wypić coś dobrego, żeby mieć energię, jak się zapnie jakiegoś porządnego szczupaka. Zdrówko. <laughs> Ale tu z drobnicy.
Pokazuje co jakiś czas takie łuki, ale popatrz na jakiej wysokości.
Dwie godziny pływania, szukania deeperem.
No, może być dobra ryba. Podbierak.
Podbierak trzeba.
Bo to jest, to lepiej mieć. Potem zluzuje zaraz. Nie będzie z tym nic.
Uhu.
Też nie strzela zębami, to nie wiem.
Czy to może być szczupak, jak strzela zębami?
Z głębokiej takiej wody, dwanaście metrów.
No to nie jest chyba kolos. Szybce.
Wiesz, jest to zajebisty sandacz.
Sandacz ładny. Patrz jak łyknął.
Ja cię pierdzielę, jak zassał. No. Całkiem niebrzydka ryba. Dać go tu?
No chyba, co?
No. Całkiem ładny. Taki ponad pięćdziesiąt chyba jej. Ponad sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt minimum.
Bo wiesz, wczoraj złowiłeś takiego takiego no siedemdziesiąt, to, to ten już się mniejszy wydaje.
Szczypce, o Jezu, cały pęcherz mu wylazł.
Oj, oj.
Nic z niego nie będzie już. Chyba.
Z takiej głębiny i dlatego.
Oj, chyba na patelnię będzie musiał trafić.
Cały czas zarzucone. No, proszę ja ciebie. On ma pięćdziesiąt siedem.
Mhm.
pięćdziesiąt, no prawie osiem.
Mhm.
pięćdziesiąt osiem praktycznie.
No, cały mu wyszedł pęcherz.
Weź sobie ten zdjęcie ci zrobię. Jeszcze z nim. Fajny. Nic, daj go do podbieraka. Zobaczymy, czy on... S...
No, cały mu wyszedł pęcherz. Cholera.
Nic, dobra. Zobaczymy, co się z nim stanie.
Z podbieraka wyskoczy. Może.
To lepiej, żeby nie skakiwał, bo wtedy zdechnie na pewno, jak się nie ten... Dobra. Do następnej ryby. Albo jak go będziemy wypuszczać, jak przeżyje. Powoli wracamy. Niestety po sandaczu tylko jedno puste branie. Już jest dość ciemno. Płyniemy jeszcze na jedną miejscówę. Może się coś uda jeszcze złowić, ale to już jest na tyle ciemno, że nie wiem, czy coś będzie widać. Ale spróbuję nagrać. Także jakby się już nic nie dało złowić, to albo do następnego klipu, który nagra się innym razem. No albo narka.